Puzzle Słowa to seria, w której rozmawiamy o Lectio Divina, starożytnej praktyce modlitewnej Słowem Bożym i o naszych fascynacjach Pismem Świętym. Mówię o naszych, bo jak w poprzednich odcinkach nie jestem tu sam, jest ze mną Dawid Kołodziejczyk, twórca podcastu Puzzle Wiary i pracownik Dominikańskiego Ośrodka Liturgicznego. Ja z kolei nazywam się Radosław Więcławek i jestem redaktorem naczelnym dominikanie.pl. Dawidzie, co było w poprzednim odcinku?
No, w ogóle rozmawiamy o Lectio Divina, które dzieli się na cztery etapy: Lectio, Meditatio, Oratio, Contemplatio. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o medytacji, <laughs> no, tydzień temu było, o medytacji, więc i w ramach tego medytacji powiedzieliśmy sobie, że to jest trochę po tym, jak w Lectio czytaliśmy Słowo Boże, to jest znalezienie tego kontekstu tego Słowa Bożego, odnalezienie tego, co to Słowo mówi i jakby wysłuchanie, usłyszenie go w kontekście naszego życia, jakby trochę przejście z rozumu do serca. Bo tyle, nie?
Tak.
Dobrze to zdefiniowałem.
Tak. Przy czym ta praca rozumu też jest ważna, że dążymy do tego, żeby zrozumieć, jak to jest z tym, no właśnie, jaki to jest gatunek literacki, jakie są środki stylistyczne i tak dalej, i tak dalej.
Dość długo żeśmy o tym mówili, bardzo precyzyjnie, bardzo was zachęcamy do tego, jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzedniego, koniecznie trzeba to zrobić w linku tutaj i kliknijcie, wróćcie, przesłuchajcie, żeby mieć całą wiedzę.
A w tym odcinku będziemy mówić bardziej osobiście znowu, tak jak dwa odcinki temu. Będziemy mówić o tym, jak widzimy właśnie prowadzenie Boga w swoim życiu. Jeżeli medytacja służy temu, żeby jakoś zobaczyć to, jak Słowo Boże może zinterpretować moje życie, no to właśnie teraz, dzisiaj chcemy powiedzieć o tym, jak to się dokonuje dla nas.
Tak, no bo mamy głębokie przekonanie, że ta starożytna metoda Lectio Divina też prowadzi do konkretów życia i do tego, żeby spotkać w swoim życiu Pana Boga. Więc trochę świadectwa, jak rozumiem. Zaczynasz ty czy ja?
Wiesz co? Zacznij.
Dobrze, zacznę.
Jak sobie myślę, bo kiedy rozmawialiśmy, próbując przygotować się do tego odcinka, no to nazwaliśmy sobie ten temat, że to jest, żeby opowiedzieć o prowadzeniu Pana Boga, ale nie tak, że Pan Bóg cię prowadzi, tak żeśmy to tylko w konkrecie Słowa Bożego, co jakby już jest takim zawężeniem, pewnym utrudnieniem w tym znalezieniu swojej historii, ale ja nie miałem jakiegoś specjalnego problemu z tym, żeby to odnaleźć. I to prowadzenie Słowa Bożego w moim życiu, ono łączy się z bardzo trudnym momentem w moim życiu, wtedy, kiedy już byłem w zakonie i to całkiem sporo, jakby okoliczności, historię. Nie chciałbym mówić bardzo szczegółowo, dlatego żeby nie odsłaniać ludzi, którzy gdzieś tam w tym procesie uczestniczyli, czy mogliby uczestniczyć, ale jakby przeżyłem bardzo, bardzo, bardzo poważny kryzys mojego życia zakonnego. Nie? I jakby tak bardzo poważnego, że stawiałem sobie pytanie o to, czy w zakonie zostać. I to jest ciekawe, bo ten kryzys mojego życia, on nie opierał się, nie wiem, o jakąś relację z kobietą, czy o jakieś zewnętrzne rzeczy, tylko w gruncie rzeczy rzeczywiście opierał się o wiarę. Nie? To był taki coś, co we mnie było, to było pytanie o wiarę, o Pana Boga, o to, jak z nim postępować, czy ja nie marnuję swojego życia, wiesz, czy chodzenie w tych fantastycznych ciuchach ze średniowiecza, czy to w ogóle ma sens. I był tam też taki motyw, w którym pytałem siebie, dla mnie jedną z takich bardzo ważnych rzeczy jest prawda w życiu. I pytałem siebie, czy to, co ja głoszę na ambonie, czy to jest prawdziwe. Bo w ogóle to przez wiele, wiele lat odprawiałem 21:30 w Warszawie, w ogóle wcześniej jeszcze w Krakowie. Raczej to były popularne Eucharystie, więc dostawałem maile, pochwały i tak dalej. I wiesz, taki zgrzyt, nie? Wiesz, tutaj jakby ludzie ci mówią, jaki jesteś super i w ogóle cudowny, co w ogóle fajne, możecie napisać nadal. <laughs> Nie ma z tym problemu. dawid@puzzlewiary.pl. Natomiast wiesz, taki moment typu tego zgrzytu, że z jednej strony dostajesz feedback od ludzi, że im się podobają kazania, że one są życiowe, że jakby nawiązują do Pana Boga, że i w ogóle takie momenty, że właśnie słyszałem takie słowa, że to, co ja mówię, kogoś nawróciło, dotknęło, przybliżyło do Pana Boga i słyszę w sobie pustkę, nie? Taką totalną, że jakby, że ja się pytam siebie, czy to jest moje miejsce, czy to głoszenie Słowa Bożego, czy to w ogóle nie jest wymysł, czy to nie jest tak, że ja po prostu w miarę się ogarnąłem z gadaniem i potrafię złożyć jedno do drugiego, a ludzi to jakoś interesuje.
Też z takim, to było bardzo ciekawe doświadczenie, jakby myślenie sobie, cały proces myślowy, który przeprowadziłem w tym. Myślałem sobie o iluś braciach z naszej przeszłości jeszcze, którzy byli świetnymi kaznodziejami, a odeszli z zakonu, nie? Że to właśnie jakby to w ogóle się nie... I doszedłem do ściany, doszedłem do jakiejś totalnej ściany, w której sobie powiedziałem, albo jakoś coś z tym swoim życiem zrobię, albo ono pójdzie z dymem po prostu. I to był taki moment, w którym jakoś rozmawiałem z jednym z moich braci, z którym, ja myślę, że mogę spokojnie powiedzieć, z Maciejem Hanaką. Wtedy mieszkaliśmy razem w Warszawie i teraz znowu mieszkamy razem w Krakowie. I Maciek, to w ogóle było takie bardzo trafne z jego strony. On, krótko mówiąc, wysłał mnie na rekolekcję. Wysłał mnie na rekolekcję Lectio Divina właśnie. To może to nie był pierwszy moment, kiedy ja się z Lectio Divina spotkałem. Tych momentów miałem więcej w swoim życiu, ale to były, nie wiem, czy znacie rekolekcje u Salwatorianów w Krakowie, 8 czy 9 dni, wiesz, takie totalne <laughs> wejście w taką totalną głębokość. Mówiliśmy o tym, ile lekcji powinno zająć, tam jest godzina zegarowa na lekcję, nie? I ani minuty krócej. Potem na te kolejne etapy masz po 45 minut godzinę, więc to wszystko zajmuje cały dzień, plus 3 konferencje i masz dość po całym dniu rzeczywiście, ale
Ja przepraszam, może to nie jest dobry moment, ale my też robimy w dominikanie.pl takie rekolekcje, Lectio Divina. Zresztą były już...
na reklamę jest zawsze dobry moment. Dawaj.
No wiesz co, ale mówię o tym, że jakoś mówię o tym, bo mnie to porusza, że mówisz, że to jest dla ciebie ważne, że to był dla ciebie przełomowy moment.
Na dobrą reklamę, bo to...
Ja też miałem taki moment, w którym jakoś zobaczyłem bardzo wagę Słowa Bożego na nowo i to też było związane z rekolekcjami Lectio Divina, które miałem przed rozpoczęciem nowicjatu. To był inny moment w życiu dla mnie na pewno niż ty mówisz. W ogóle jakoś dziękuję, że dzielisz się tak osobiście. To były rekolekcje z Dariuszem Larusem. To jest ksiądz z diecezji gnieźnieńskiej. On mówił o księdze proroka Jeremiasza i to był kolejny moment, w którym zrozumiałem, jak dużo jest w Słowie Bożym. I to też jakoś ustawiło moją relację ze Słowem Bożym. I to jest powód też, dla którego my robimy jakby w dominikanie.pl takie rekolekcje ze Słowem Bożym. Tak? To zapraszam, niedługo będzie kolejna edycja, tak swoją drogą. Więc to nie jest po prostu reklama, ale to jest reklama z jakimś zwierzeniem też.
Wiesz, ale to taki jest moment, że ja myślę, że to jest ważne, nie? Bo możesz poszukać czegoś, co cię gdzieś przybliży do Pana Boga, w szczególności myślę, że mnóstwo ludzi teraz przeżywa trudności w wierze, konfrontuje się. To jest coś, co jakby ja nie powiem, no prawie codziennie z kimś rozmawiam, kto mówi, mam kryzys w wierze, nie wiem gdzie iść, nie? I moją jakąś taką naturalną pierwszą odpowiedzią, być może dlatego, że to jest moja odpowiedź osobista, no jest Słowo Boże. Jakieś poszukiwanie Słowa Bożego, no ale wiem też, zdaję sobie z tego sprawę, że człowiek, który funkcjonuje normalnie w świecie, nie jest zakonnikiem, nie wyrwie się na 9 dni na rekolekcję albo zrobi to z ogromnym trudem i jakoś musi poszukiwać swojej drogi. Anyway, wracam do wątku dzielenia się, żeby, wiesz, utrzymać ten główny motyw. I właśnie Maciek wysłał mnie na tę rekolekcję Lectio Divina. Tam był dyrektorem tego ośrodka jest Krzysztof Wąs, jeden chyba z najbardziej, największych promotorów Lectio Divina w Polsce. I też człowiek jakby, no tak myślę, mam takie głębokie przekonanie głębokiej wiary, bliskości z Panem Bogiem. I ja się tam z nim skontaktowałem, po prostu byłem na rekolekcjach Lectio Divina Ewangelii według Świętego Marka. I przez 9 dni tam sobie spędzałem, dużo się we mnie działo. Czy to jest opowieść, wiesz, nie starczyłoby nam jednego odcinka, żeby tam wszystkie te detale opowiedzieć, ale myślę, że nie ma sensu, bo nikogo by to nie zainteresowało, <laughs> bo to jest przede wszystkim właśnie dlatego, że to Bóg bardzo konkretnie odpowiadał na moje bycie tam, nie? Znaczy jakoś to w ogóle mam takie głębokie przekonanie teologiczne, nie? Że ten czas był absolutnie dla mnie, nie? I że ta Ewangelia była absolutnie dla mnie. I to nie jest tak, że tam przyjechałem pierwszego dnia, wiesz, tutaj zachwycony, Lectio Divina, mówię, a to spoko, to z Panem Bogiem, to zostaje, to idziemy w tę grę, nie? Tam się we mnie bardzo dużo działo takiego szarpania, przeciągania liny, niezrozumienia, próby zdefiniowania różnych tych moich myśli, patrzenia, sposobu, nie? Odkrywania tego, co Bóg mówi do mnie, gdzieś tam odchodzenia, tak w ogóle całych tych takich tańców, bym powiedział, nie? Z Panem Bogiem, że ja nie chcę, chcę, coś tego. I też jakby konkludując tą historię, to też nie było tak, że ja wyjechałem z tych rekolekcji taki, wiesz, to nie wiem, miałem w sobie decyzję na to, żeby zostać z Panem Bogiem, ale też i zostać w zakonie, ale w tej decyzji to chyba, co było najistotniejsze, to zdefiniowanie tego, że ja nie jestem blisko Niego.
Czy jakby, że to wszystko, co się we mnie wydarzyło, ono wynikało z braku mojej modlitwy, mojego bycia z Panem Bogiem i że tak naprawdę to nie jest tak, że ja wszedłem tak obrazowo z 5 punkcikami bliskości z Pana Boga, wyszedłem z 95 i wszystko spoko, tylko wszedłem z 5, wyszedłem z 7 i sobie powiedziałem, no to mamy teraz czas na to, żeby je budować, te punkciki, nie? Żeby iść do przodu. I to jest jakby ten moment właśnie słowa, które tak bardzo żywo we mnie zadziałało, nie? W taki ostry sposób, wiesz, że to nie Pan Bóg właśnie nie posłał Ducha Świętego, który przewrócił moje życie, tylko, a może właśnie posłał Ducha Świętego, ale w taki sposób delikatny, że On mi dał zrozumienie tego, wiesz, gdzie to jest na tej mapie, na tym procesie i jakby co jest przede mną. Więc dla mnie Słowo Boże jest niewątpliwie słowem życia i słowem, które wiąże się z wiarą i jeżeli oddzielasz to od wiary, to zawsze przegrywasz. Znaczy, nie wiem, no ja przegrywam, w sensie, jeżeli jest tak, że nie żyję Słowem Bożym, no to mam głębokie przekonanie, że odchodzę od Pana Boga po prostu, nie? I ten czas tych rekolekcji, on jest dla mnie no taki bardzo, bardzo ważny, nie? Że jakby ja zobaczyłem, jak Słowo Boże realnie wpływa na moje życie, ale też to fajne było to uświadomienie sobie tego, że to nie jest tak, że to otwierasz księgę i Bóg przewraca twoje życie do góry nogami, nagle wow, nie ma problemów, nie ma trudności, wszystko się układa, jest po prostu... Nie, jakby otwierasz księgę i Bóg ci mówi, Dawid, to jutro jest to, pojutrze jest to, a za 2 miesiące masz takie zadanie, nie? I to jest, to myślę, jest trudne czasem w Słowie Bożym, że otwierasz to Słowo i ono stawia wymaganie. I to takie, takie mocne, nie?
Mhm. Jeśli podoba Ci się ta rozmowa, polub ten odcinek, zostaw komentarz i zasubskrybuj nasz kanał z dzwoneczkiem. Dziękujemy. No, to jest dla mnie jakoś poruszające i też otwiera dużo takich moich skojarzeń. W zasadzie chciałbym opowiedzieć dwie historie. Jak, nie wiem, tak Słowo Boże bezpośrednio zadziałało w moim życiu, nie? Właśnie przez takie zejście z głowy do serca. Jedna historia to jest historia, to są dwie historie sprzed lat i jedna jest jeszcze zanim wstąpiłem do zakonu. Jak byłem tym studentem filologii klasycznej, to miałem, nie wiem, z 19 czy 20 lat. Jechałem z krakowskiego przedmieścia w Warszawie autobusem linię 2 na Stegny. To jest istotne, bo to jest autobus, który nie wiem, czy jeszcze jeździ, ale miał bardzo mało przystanków, może 5 na całej trasie.
I siedząc w tym autobusie, ja czytałem sobie miesięcznik w drodze. To był taki moment, że kupowałem sobie kiedyś w kawiarni To Lubię miesięcznik w drodze, było za złotówkę espresso, brało się, to był mój taki rytuał comiesięczny. Nie wiem, czy ten zwyczaj jest utrzymany. Ale czytałem sobie ten miesięcznik i to był jakiś losowy tekst, nie wiem o czym, ale był tam fragment Ewangelii według świętego Łukasza, gdzie było napisane: Ojciec Twój, ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. I to był moment, jakby jeden moment, w którym przeczytałem te słowa, ja po prostu nie byłem w stanie powstrzymać jakiegoś płaczu, takiego szlochu. I to, że to była linia E2, jest istotne dlatego, że nie byłem w stanie wysiąść z tego autobusu. Tam jest tłum ludzi, bo ja wracam w godzinach mniej więcej szczytu, ja po prostu siedzę i po prostu płaczę, nie? Że jakoś kiedy przeczytałem te słowa, oczywiście zinterpretowałem poza kontekstem, no bo to jest o Maryi i Józefie. Ja to przeczytałem w takim kontekście, że no Bóg Ojciec i właśnie tutaj Matka Boża jakoś się troszczą o mnie, nie? I to dotarło do mnie tak bardzo na poziomie takim wewnętrznym. Ja wtedy, nie wiem, jak już wysiadłem z tego autobusu w końcu, bo się zatrzymał przy Mokpolu na Stegnach, to siedziałem potem na ławce i jeszcze, nie wiem, po prostu płakałem, nie? Bo było to dla mnie jakoś takie wzruszające, poruszające, tak mocno do mnie dotarło w tym momencie, że jakby moja relacja z Bogiem jest czymś osobistym, nie? Że jakoś, abstrahując od tego, że Bóg jest niezmienny i jakoś no, nie ma uczuć takich jak my, to w nim coś robi to, że jest ze mną w relacji lub nie. Że to nie jest bez znaczenia, czy ja oddaję mu moje życie, czy nie. Czy jestem z nim w relacji, czy nie jestem. I ten moment, w którym ja też przeżywałem swoje różne historie, zmagałem się ze swoją jakoś problemami takimi wewnętrznymi, życiowymi, to było coś, co dodało mi takiej siły i jakby ustawiło tak naprawdę na długi czas kurs mojej pracy też, nie? Że miałem poczucie, że nie jestem sam, jakby po tym, jak to słowo rozważałem. I możecie mnie zapytać, czy takich momentów było wiele w moim życiu? Otóż nie. To był prawdopodobnie jedyny albo jeden z dwóch takich chwil. Natomiast pamiętam go do tego momentu, bo Oczywiście to było bardzo emocjonalne, z drugiej strony jakoś nie umiem tego zanegować, nie? Jako coś, co było oderwane, bo miałem poczucie wtedy, że to słowo jest rzeczywiście żywe i skuteczne, jak pisze święty Paweł, że ono naprawdę mnie przeniknęło w taki sposób boski, prawdę mówiąc, no, czy jakoś próbując to ująć w słowa. No. To jest jedna historia, którą chciałem opowiedzieć.
Jak opowiadałeś tą historię, to mi się skojarzyła moja z czasów przed wstąpieniem do zakonu. Jak wstępowałem do zakonu, moi rodzice zdecydowanie, jednoznacznie i definitywnie byli przeciwni temu pomysłowi i zupełnie się nie zgadzali, więc i pamiętam taki moment któregoś jakby takiego przejazdu pociągiem i wtedy jakoś modliłem się brewiarzem już wtedy. To było jeszcze przed wstąpieniem, właśnie nie mogę tego dokładnie umiejscowić w czasie, ale zaraz przed wstąpieniem do zakonu, do nowicjatu, modliłem się tym brewiarzem i tam jakby znalazłem jakieś takie słowo, znowu nie pamiętam konkretnie tego słowa, ale pamiętam do dzisiaj, jak ono mnie dotknęło w takim umocnieniu, nie? Że miej pokój, Bóg cię poprowadzi, nie przejmuj się właśnie. I taki właśnie, też takie dotknięcie, w którym i to akurat nie łączy się z Lectio Divina, tylko raczej po prostu z czytaniem słowa, które mnie dotknęło, ale myślę, że świadomość tego, że Bóg naprawdę w tym słowie potrafi dotknąć serca, no to jest coś niezwykłego i ja mam takie doświadczenie.
Mhm. Więc może opowiem tę drugą historię. Ona jest trochę, można powiedzieć, w przeciwną stronę, <laughs> że Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ale z drugiej strony ono nie jest magiczne.
Śmiało.
Bo miałem znowu historię taką z jednym z braci z mojego nowicjatu, z którym dużo rozmawialiśmy o naszym doświadczeniu bycia w grupach takich odnowy w Duchu Świętym czy charyzmatycznych. On był w jednej dość znanej ogólnopolskiej wspólnocie, ja byłem w lokalnej w ramach duszpasterstwa akademickiego. Pozdrawiam wszystkich, którzy byli w Czerpaku, w Studni. Ja miałem taką postawę trochę narastającą postawę sceptyczną względem tego doświadczenia. On był bardzo jakoś przy tym, nie? Że wszystko, co jest w ramach tych modlitw czy takich praktyk, które się podejmuje w grupach charyzmatycznych, jest okej. No i jedną z rzeczy, o których się spieraliśmy, było takie losowanie cytatów z Pisma Świętego. I No, były różne rozmowy, że argumenty padały dziesiątki. W końcu ja w takim uniesieniu prorockim, trochę w tym duchu właśnie charyzmatycznym mówię: Darek, teraz weźmiesz to Pismo Święte, które tu leży, bo rozmawialiśmy w celi, otworzysz je i trafisz na fragment, a Judasz poszedł i się powiesił. I co z tym zrobisz? I on wtedy wziął to pismo, otworzył, jakoś losowo trafił na ten fragment i powiedział, jakby nie powiedział, że a nie, rzeczywiście to nie ma sensu, tylko on, to ja będę teraz, to co to znaczy? No to zobaczmy, co to znaczy, że on poszedł, jak to się odnosi do mojego życia, do mojej sytuacji, czego ja mam zrobić, nie? Bo rozmawialiśmy o grubych tematach życiowych. I ja wtedy miałem poczucie, że to był rzeczywiście taki prorocki moment, że wiadomo, są różne momenty w życiu. W księgach prorockich są takie momenty, kiedy są różne takie też gesty prorockie, że nie wiem, na przykład Jeremiasz bierze pas, który zakopuje gdzieś przy rzece, on parcieje i to ma jakieś znaczenie. Tak w tym momencie ja miałem poczucie, że ja też w takim poczuciu dobra dla tej osoby chciałem coś przekazać, a ta osoba zinterpretowała to dokładnie na odwrót, nie? I że jeżeli patrzymy na Słowo Boże, to też bardzo bym przestrzegał przed takim właśnie magicznym traktowaniem, nie? Że okej, czasem sobie można wylosować fragment do rozważania, ale to nie jest tak, że my się komunikujemy z Bogiem tak jak trochę, nie wiem, na seansach spirytystycznych, że jest jakieś oczko, które porusza się po literach, tak, że my sobie bierzemy Pismo Święte i losujemy słowa, co nam Bóg powie. To tak nie działa. Że Bóg do nas mówi no, przez nasz rozum, przez nasze serce, przez pytania, które sobie stawiamy, przez zaciekawienia, trochę tak jak mówiliśmy zresztą w ostatnim odcinku.
W ogóle na Puzzlach Wiary jest podcast Wiara i Magia, więc serdecznie zapraszamy. <laughs> Mówię serio, bo to jest ciekawy, ciekawy motyw, który poruszyłeś, bardzo często jakoś tak nachodzący na siebie, że możemy traktować wiarę w sposób magiczny, ale to nie jest chrześcijańskie. To nie jest Boże na pewno. I kiedy właśnie czytamy Słowo Boże w sposób taki, to Panie, powiedz mi, co ja mam dzisiaj zrobić, nie? No, jak wam mówiłem, to jest po hebrajsku, więc nie <laughs> będę wiedział, co to jest napisane, ale to możesz przeczytać?
Nie wiem, to może zostawmy to teraz.
Więc Więc nie, jakby nie, no nie można tak słuchać Słowa Bożego, nie? W sensie, no, trzeba go odnaleźć, no rzeczywiście jakoś, a nie ten takie patrzenie na magiczność, to nie jest coś, co nas do Pana Boga prowadzi.
No tak. Wiesz, mam poczucie...
Cieszę się, że zgodziłeś się ze mną.
Tak, nie, wiesz co, bo ten moment, w którym ja tak się zatrzymałem, bo jestem jakoś rozmiękczony tematyką, trochę osobistą taką bardziej i...
Masz jeszcze jakąś historię?
Wiesz co, nie, a ty masz? Chcesz coś powiedzieć?
Nie, właśnie zastanawiam się, czy chcesz skończyć, czy nie.
Właśnie teraz chciałbym iść w stronę kończenia, że chciałbym powiedzieć, że nie chciałbym utopić tego, co powiedzieliśmy w jakichś kolejnych słowach, czy jakichś mądrych myślach, bo jakoś to, co mówiłeś, było dla mnie poruszające, było dla mnie też poruszające to, co ja <laughs> mówiłem.
Tak. To jest dobra umiejętność, umieć wzruszyć się swoimi słowami.
Wzruszyłem się swoim kazaniem. <laughs>
Przynajmniej masz jednego słuchacza.
Tak.
We mnie znalazłeś drugiego.
O, to miło. Więc no myślę, że możemy lądować, ale też chciałbym na koniec tego odcinka zachęcić was do tego, żebyście może, nie wiem, albo osobiście przesłali nam swoje historie związane ze Słowem Bożym, albo napisali w komentarzach, jakie są wasze ulubione fragmenty Pisma Świętego. Możecie je wklejać albo dać sigla. Ja chętnie poczytam je, popatrzę. To będzie też nasza forma dialogu.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki. Jeśli chcesz, żeby nasze treści były bardziej widoczne w internecie, zostaw lajka lub komentarz.